Znamy się na dźwigach, zajmujemy się nimi od ponad stu czterdziestu lat. To, co nas wyróżnia, to największe doświadczenie w zakresie modernizacji dźwigów w Polsce. Poprzez modernizację zwiększamy dostępność budynków dla osób niepełnosprawnych, starszych i w ogóle dla każdego z nas.
Nasze bloki były budowane czterdzieści ponad lat temu, gdzie winda jeździła od parteru do dziesiątego piętra. Po przebudowaniu mogliśmy stworzyć windę, która jeździ z poziomu gruntu do jedenastego piętra, czyli dwunastej kondygnacji. To pozwala osobom, którzy mają problemy z chodzeniem, osobom starszym, pokonywać różne piętra bez konieczności używania schodów. Każdy budynek ma dwie windy. Na jedenastym piętrze połączone są korytarzem i wystarczy jedna winda na jedenaste piętro, żeby mieszkańcy mogli korzystać z tych dobrodziejstw.
Spółdzielnia sukcesywnie wymienia i modernizuje dźwigi w naszych zasobach. Tam, gdzie jest to możliwe, stosujemy modernizację polegającą na obniżeniu ostatniego przystanku, tak żeby mieszkańcy mieli wejście z poziomu terenu. Na przykładzie tego budynku pokażę Państwu, na czym polega różnica. To jest dotychczasowe rozwiązanie, czyli pokonanie schodów zewnętrznych, jak i wewnątrz budynku. A teraz bym pokazał rozwiązanie, które żeśmy zastosowali, polegające na modernizacji z obniżeniem wejścia do budynku.
Innowacyjnym rozwiązaniem, które proponujemy, jest zapewnienie dostępności do windy dla tak zwanych więźniów czwartego piętra poprzez dobudowę szybu wraz z windą w budynku, gdzie tej windy nigdy nie było. Dobudowa dźwigu, modernizacja windy jest procesem łatwiejszym, niż by się wydawało. Pomagamy przejść spółdzielniom mieszkaniowym przez cały proces inwestycyjno-budowlany. Zaufało nam już ponad sto spółdzielni mieszkaniowych w Polsce. Proces rozpoczynamy od fazy koncepcji, poprzez doradztwo techniczne, samą realizację montażu, wykonania prac budowlanych, a kończymy na certyfikacji i doprowadzenie do rejestracji dźwigu w Urzędzie Dozoru Technicznego.